14 kwietnia wypłynął z Gdańskiej Stoczni Remontowa masowiec MS Solidarność. To jeden z serii sześciu masowców klasy Panamax zbudowanych dla polskiej żeglugi morskiej w kopenhaskiej stoczni Burmeister & Wain w latach 1991-92. Panamaxy to statki o maksymalnych wymiarach gabarytowych umożliwiających żeglugę przez kanał Panamski. Do tej serii statków należą także masowce Legiony Polskie, Orlęta Lwowskie, Szare Szeregi, Armia Krajowa i Polska Walcząca. Jeszcze niedawno polska żegluga morska nosiła się z zamiarem sprzedania MS Solidarność wraz z innymi pięcioma najstarszymi statkami. Na szczęście firma zarobiła w ubiegłym roku więcej niż planowała i postanowiła oddać statek do remontu. Do Gdańskiej Stoczni Remontowa trafił 10 marca. Był poddany pracom stalowym i konserwacyjno-malarskim.